To nie przypadek, że właśnie teraz widzisz tę modlitwę. Maryja patrzy na ciebie z miłością większą, niż możesz sobie wyobrazić. Ona widzi twoje cierpienie, twoje łzy i twoje serce, które woła o pomoc. Chce cię uratować, bo jesteś dla niej wyjątkowy i bezcenny. Jeśli czujesz się samotny, zraniony lub przytłoczony, to jest moment nadziei. Maryja mówi do ciebie: nie bój się, jestem z tobą. Kropka. To nie przypadek, że trafiłeś na tę modlitwę, to Boży znak. Twoje życie ma znaczenie dla nieba, nawet jeśli teraz tego nie widzisz. Zło próbuje cię zniszczyć, ale Maryja stoi na straży twojej duszy. Ona pragnie otoczyć cię swoją opieką i mocą. Powiedz dziś: Maryjo, ratuj mnie. A poczujesz jej bliskość. Nie jesteś sam w swoich trudnościach, Maryja jest twoją matką i przyjaciółką. Każda modlitwa, którą wypowiadasz, jest jak światło rozświetlające ciemność. Zaufaj jej, a ona poprowadzi cię przez burzę życia. To czas cudów, czas uwolnienia, który właśnie nadchodzi do ciebie. Niech twoje serce napełni się pokojem i radością, której świat nie zna. Teraz odmówmy razem tę potężną modlitwę. Maryjo, Matko Miłosierdzia, przyjdź mi na pomoc w mojej potrzebie. Ulecz moje rany, które boli serce i duszę. Chroń mnie od wszelkiego zła, które chce mnie zniszczyć. Prowadź mnie drogą światła i pokoju. Napełnij moją duszę nadzieją i siłą. Otwórz moje serce na Bożą miłość i łaskę. Niech Twoja obecność będzie moją obroną i ratunkiem. Maryjo, ratuj mnie dziś i zawsze. Amen. Podziel się tą modlitwą z co najmniej 5 osobami, które także potrzebują ratunku. Bądź ich światłem, instrumentem Bożej miłości w tym świecie pełnym bólu. Twoje świadectwo może ocalić ich życie i duszę. Zostaw w komentarzu Maryjo, ratuj mnie. I poczuj, że należysz do tej wielkiej rodziny wiary. Polub tę modlitwę i dołącz do naszej wspólnoty, gdzie każdy jest ważny i kochany. Zostań członkiem naszego kanału, aby otrzymywać wyjątkowe błogosławieństwa i duchową ochronę. Wspierając nas, stajesz się częścią Bożego planu ratunku dla wielu. Pierwszych 10, którzy napiszą Maryjo, ratuj mnie, otrzyma osobiste błogosławieństwo. Pamiętaj, że Maryja nie opuszcza nikogo, kto się do niej zwraca z wiarą. To jest Twój czas, Twoja chwila, nie pozwól, by przeszła bez odpowiedzi. To nie przypadek, że oglądasz tę modlitwę, to zaproszenie do życia pełnego łaski i miłości. Zaufaj Matce Bożej, pozwól jej prowadzić każdy Twój krok. Jesteś wyjątkowy, kochany i potrzebny, nigdy o tym nie zapominaj. Maryja chce Cię uratować, przyjmij jej pomoc już dziś. Niech Bóg Wszechmogący, Ojciec Miłosierdzia i Łaski, zstąpi na Ciebie swoim świętym duchem. Niech zapali w Twoim sercu ogień wiary, który nigdy nie zgaśnie. Niech Maryja, nasza Matka i Królowa Nieba, otoczy Cię swoim płaszczem ochrony. Niech każda siła zła zostanie rozbita w imię Jezusa Chrystusa.
Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełni Twoją duszę. Niech Bóg uzdrowi Twoje rany, podniesie Cię z upadków i da siłę na każdy dzień. Niech Twoje życie stanie się świadectwem mocy Bożej łaski i miłości. Idź naprzód z odwagą i ufnością, bo Bóg i Maryja stoją po Twojej stronie. Amen.